Minęło dwadzieścia lat, jak odszedł Ojciec Święty, choć żyją jego słowa, dziś świat chce być zamknięty. Gdy mówił nie lękajcie się, otwierał Boży szlak, a teraz chcą wymazać go i w mroku zgasić blask. Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas złamać, nie będą w miejscu stać. Muzeum w Toruniu chcą zamknąć, ślad pamięci zgubić, by wielki papież został w ciszy, by nikt nie mógł mówić. Polacy mają zapomnieć, co głosił jego głos, by miłość, prawda i sumienie przestały znaczyć coś. Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas złamać, nie będą w miejscu stać. Muzeum w Toruniu chcą zamknąć, ślad pamięci zgubić, by wielki papież został w ciszy, by nikt nie mógł mówić. Polacy mają zapomnieć, co głosił jego głos, by miłość, prawda i sumienie przestały znaczyć coś. Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas złamać, nie będą w miejscu stać. Reżim Tuska wciąż uderza, wiarę chcą podeptać. Szydzą z Boga, szydzą z księży, chcą fundament zgnieść jak deptak. Opiłować katolików, tak im w głowie gra. Lecz w sercu polskim płonie krzyż i płonąć wiecznie ma. Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas złamać, nie będą w miejscu stać. Reżim Tuska krzyż chce zburzyć, z przestrzeni go wyrzucić. Chcą też zabronić dzieciom spowiedzi, sumienie ludziom stłumić, by Polska Boga zapomniała, Kościół w mroku skryła. Lecz prawda przetrwa każdy mrok, wiara będzie żywa. Polsko, powstań, to twój czas, niech w sercach płonie blask. Nie sprzedawaj duszy za tani blask, niech wiara prowadzi nas.
Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas złamać, nie będą w miejscu stać. Reżim Tuska krzyż chce zburzyć, z przestrzeni go wyrzucić. Chcą też zabronić dzieciom spowiedzi, sumienie ludziom stłumić, by Polska w Boga zapomniała, Kościół w mroku skryła. Lecz prawda przetrwa każdy mrok, wiara będzie żywa. Polsku powstań, powstań, to twój czas. Niech w sercach płonie blask. Nie sprzedawaj duszy za tani blask. Niech wiara prowadzi nas. Nie damy zniszczyć naszych dróg, nie zgaśnie wiary blask. Jan Paweł w sercach żyje wciąż, Bóg zawsze będzie trwać. Niech Polska będzie mocna jak stal, niech płonie prawdy żar. Choć chcą nas dzielić, chcą nas łamać, nie będą w miejscu stać. Zamykają kapłana, szydzą z naszych świąt. Ścieżki zdrowia fundują jak w dawny, ciemny czas. Kabarety drwią z kapłanów, szyderstwo wciąż rośnie w siłę. A rzekomi wierni milczą, za srebrniki ciszę kupili. Nie pozwól, Panie, by Polska padła, by krzyż zniknął z naszych dróg, by słowo Jana Pawła zgasło, by nastał w sercach chłód. Niech wiara nasza będzie skałą, niech miłość wzbudzi kraj, choć chcą nas dzielić, chcą nas łamać, Bóg zawsze będzie trwać. Bóg zawsze będzie trwać. Bóg zawsze będzie trwać. Bóg zawsze będzie trwać.